Kraków Startup Weekend. To oznacza, że jestem w Krakowie, jest piątek i za 2 godziny rozpocznie się 54-godzinny maraton albo 52. Nie wiem, w każdym razie od piątku do niedzieli będą tutaj pracowało około 20 zespołów, które będą pracowały nad swoimi projektami, startupami, firmami, a nadzorowane przez sporą liczbę bardzo interesujących mentorów. Co to oznacza? Że przez najbliższe 3 dni możecie się spodziewać relacji, materiałów, rozmów i spotkań z ludźmi właśnie z branży internetu, marketingu, mediów, startupów, biznesu, technologii, technologii mobilnych, e-commerce'u i tak dalej. Zobaczę, ile uda się przepytać, ilu będzie chciał ze mną gadać. No zobaczymy. Mam tu już swoją miejscóweczkę. Zająłem, mam nadzieję, że mnie nikt nie przegoni. Internet już działa, sprawdziłem, więc mam nadzieję, że tego filmu nie będziecie oglądać z dużym opóźnieniem. Gdzie można śledzić relacje startup weekendowe? Najbardziej aktywny pewnie będzie Twitter pod hashtagiem SWkrakow. Będziecie śledzić wszystkie, wszystkie informacje. Nie wiem, ile rzeczy będzie się pojawiało na Facebooku i na samej stronie Kraków Startup Weekend również będą się pewnie pojawiały informacje. No i tyle. Nie wiem, czy będzie jakaś relacja, czy przewidziana jest jakaś relacja wideo. Dlatego jestem tu z kamerą. <laughs> Tymczasem na razie.